Emocje, precyzja i motoryzacyjna adrenalina. W Technikum w Owidzu odbył się dwudziesty siódmy finał ogólnopolskiego młodzieżowego turnieju motoryzacyjnego. Przez dwa dni siedemnaście najlepszych drużyn z całego kraju walczyło o tytuł mistrzów. To finaliści eliminacji wojewódzkich, prawdziwa elita młodych kierowców i mechaników oraz gospodarze, czyli drużyna z zespołu szkół zawodowych w Starogardzie Gdańskim.
Chcemy, żeby ci młodzi ludzie, poza tym, że rywalizują między sobą, byli tak naprawdę ambasadorami bezpieczeństwa na polskich drogach. Nikt inny nie wpłynie na swoich rówieśników, tak jak właśnie kolega czy koleżanka, która ma większą wiedzę, jest bardziej przygotowana w sposób praktyczny do tego, jak zachować się na drodze.
Co ważne, to już trzecia edycja finału krajowego turniejów związanych z bezpieczeństwem ruchu drogowego, która została zorganizowana na terenie powiatu starogardzkiego.
Robimy kawał dobrej roboty, żeby uczestnicy ruchu drogowego już od najmłodszych lat byli świadomi, jakie na nich są nałożone obowiązki, jakie mają prawa i jak się powinni zachować.
To niezaprzeczalny dowód na to, że bezpieczeństwo, zwłaszcza najmłodszych i dorosłych użytkowników dróg, jest dla nas wszystkich priorytetem.
Nasze województwo się bardzo dynamicznie rozwija, powstaje wiele inwestycji związanych z infrastrukturą krytyczną, powstaje wiele dróg, obwodnica Starogardu, obwodnica metropolii Trójmiejskiej, jest dużo inwestycji związanych z rozbudową drogi dwadzieścia dwa, bardzo ważnej drogi. Cieszę się bardzo, że ten konkurs wiedzy o bezpieczeństwie drogowym wśród młodych ludzi, młodzieży, czasami już osób pełnoletnich, jest właśnie tutaj w Owidzu. To pokazuje po pierwsze i nasze doświadczenie w bezpieczeństwie drogowym, ale to pokazuje też to, że uczestnicy tego konkursu ufają nam i tutaj do nas przyjeżdżają. To jest bardzo ważne.
Turniej to nie tylko zawody, to sprawdzian wiedzy, refleksu i umiejętności, które naprawdę mogą uratować życie.
No, jako gmina Starogard Gdański bardzo cieszymy się, że no, to miejsce spodoba się organizatorom do realizacji tego typu imprez. Jak najbardziej jest to dla nas świetna informacja, że możemy wypromować w takie miejscowości jak Owidz na terenie całej Polski tak naprawdę.
Polska jest nieco powyżej średniej wypadków śmiertelnych na milion mieszkańców. To nie jest ambitny cel osiągnięcie poziomu czterdziestu sześciu, który jest poziomem średniej europejskiej. Nasz cel to takie statystyki jak choćby w Norwegii czy w Szwajcarii, gdzie na, dro- na drogach na, w przeliczeniu na milion mieszkańców ginie Około dwudziestu osób.
W programie test teoretyczny, przygotowanie pojazdu do jazdy, jazda motorowerem po torze przeszkód, jazda samochodem na czas oraz pierwsza pomoc przedmedyczna.
Te wszystkie rzeczy ostatecznie wpływają właśnie na poprawę bezpieczeństwa. Nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś wypadku drogowego, ale pomoc ofiarom wypadku zostanie udzielona odpowiednio wcześnie, szanse na to, że przeżyją, wzrastają. I dzięki temu również poprawiamy to bezpieczeństwo na polskich drogach.
Wszyscy uczestnicy turnieju spisali się znakomicie. Pokazali wysoki poziom przygotowania, ogromną wiedzę i świetną współpracę zespołową. Drużyna, która poradziła sobie najlepiej we wszystkich konkurencjach i sięgnęła po pierwsze miejsce, to Zespół Szkół Techniczno-Ekonomicznych w Myślenicach. Gratulujemy mistrzowskiego występu.
W tym turnieju biorą udział najlepsi z najlepszych i są to ludzie, którzy w przyszłości będą stanowić wizytówkę odpowiedzialnego, kulturalnego, bezpiecznego uczestnictwa w ruchu drogowym i powiem więcej. Są tak obcykani z przepisów ruchu drogowego, znają kodeks wręcz na pamięć, że zazdroszczę im tej wiedzy. Myślę, że niektórzy policjanci ruchu drogowego mogliby się dużo od nich nauczyć. Naprawdę najlepsi z najlepszych na naszej wspaniałej ziemi kociewskiej.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom, nie tylko za wyniki, ale przede wszystkim za pasję, zaangażowanie i świetną atmosferę.
Ja zresztą e, powtarzam, że musimy poznawać Polskę. Jak chcemy zacząć poznawać Polskę, to zacznijmy od Kociewia, bo tu się naprawdę e, fajnie po pierwsze wypoczywa, zwiedza e, i ma się kontakt ze wspaniałymi ludźmi.